Encyklopedii Amerykańskiej z 58 roku ubiegłego wieku. Ostatniego wydania w takiej formie, bo w tym samym roku założono Agencję Kosmiczną NASA oraz uchwalono Pakt Arktyczny, co było bezpośrednią przyczyną wywrócenia do góry nogami tego, co uczono w szkołach. W tej encyklopedii istnieje bardzo ciekawy opis Antarktydy. Pozwolę sobie zacytować. Cztery samoloty State Airlines wystartowały z nowozelandzkiej cieśniny McMurdo Sound 20 grudnia 955 roku po Juliuszu i wykonywały loty rozpoznawcze nad nieznanymi częściami kontynentu do 18 stycznia 56 roku, kiedy to powróciły do Nowej Zelandii. Loty te dowiodły, że obszary śródlądowe są pozbawione cech szczególnych. Z kopułą o wysokości około 4000 metrów, na około 80 stopniu szerokości geograficznej południowej i 90 stopniu długości geograficznej wschodniej. Sprawdź na YouTube odcinek o najbardziej strzeżonym miejscu na Ziemi.